Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy na sierpień 2021 roku dla osób spod znaku Panny. To będzie rozdanie ogólne, oczywiście Państwo wiecie, Państwo jesteście świadomi, że niekoniecznie wszyscy znajdziecie odpowiedź na swoje prywatne pytania. Jeżeli natomiast ktoś będzie chciał odpowiedzi na pytania, które dotyczą tylko jego, zachęcam do kontaktu mailowego. Bardzo dziękuję za Państwa obecność na kanale, za Państwa komentarze, za Państwa lajki. Jak się okazuje, to jest bardzo ważne dla jakichś tam wyliczeń, na których ja się absolutnie nie znam, ale jest to istotne. Przechodzimy do czytania dla osób spod znaku Panny. Może jeszcze oczyścimy karty. Ok, Panna w tym miesiącu. Dziewiątka buław to jest... Ja muszę tą kartę pokazać, żeby tutaj bardziej to może było obrazowe. Ta osoba jest ogrodzona tym płotem z tych 9 buław, tak? Ma tutaj jakieś tam małe okienko na świat. Jest bezpieczna, ale proszę zauważyć, że jest trochę ograniczona, bo tylko tyle widzi przez to małe okienko, a reszta świata jej zasłaniają te buławy. Akurat ta karta nie jest kartą takiej asekuracji, asekuranstwa, może tak, bo jest inna karta, która bardziej o tym świadczy. Ale jest to taki moment, gdzie my możemy chcieć, potrzebować takiego poczucia bezpieczeństwa, takiego zamknięcia się, a w pewnym momencie może to się stać dla nas ograniczające, bo to jest coś za coś. Bezpieczeństwo, strefa komfortu, tak popularnie nazywana, za wolność, za otwarcie się. Tutaj no nie można mieć ciastka, zjeść ciastka i mieć ciastko. O. Co będzie dla Was wyzwaniem w tym miesiącu? Paź buław. No właśnie, właśnie działanie, bo paź buław to jest jakiś pierwszy ruch, jakiś pierwszy krok w jakąś stronę, jakieś pójście za myślą, która nas inspiruje do tego, żeby coś zrobić, tak? Wyjście trochę z tego takiego zablokowania, zamknięcia. Przy czym muszę powiedzieć jedną rzecz, że w dziewiątce buław na przykład, pamiętam, bo to dotyczyło mojej prywatnej sprawy, kiedy osoba mi bliska leżała w szpitalu, to właśnie się pokazała karta dziewiątki buław. Czyli co? W szpitalu jesteśmy bezpieczni, no bo mamy tą opiekę i tak dalej, leczymy się i tak dalej, ale jesteśmy w pewien sposób ograniczeni. To jest takie czasowe zamknięcie, zabezpieczenie w celu dojścia w celu rekonwalescencji, dojścia do sił, nabrania pewności, ozdrowienia. To jest coś takiego. I tutaj jakby będzie właśnie taki moment prawdopodobnie już, tym bardziej, że w sierpniu Słońce wchodzi już do waszego znaku, więc pannom sierpniowym życzę wszystkiego najlepszego. I może być tak, że po urodzinach, no bo to tak działa, że my do urodzin już tracimy siłę, ale po urodzinach nabieramy chęci na nowe działania, robimy jakieś podsumowania i to właśnie może być ta sytuacja. Karta Pazia oznacza również dzieci, więc jeżeli sprawy związane z dziećmi będą dla Was wyzwaniem, dla niektórych, no to to się może tutaj jakby pokazać. Co jest przyczyną obecnej sytuacji? <laughs> Dziewiątka kielichów, tutaj nazwana kartą euforii, ale to jest też zadbanie o siebie. To jest takie dogadzanie sobie, taki zdrowy egoizm, zatroszczenie się o siebie, sprawianie sobie przyjemności. Czyli ja chcę teraz zrobić coś dla siebie, coś z myślą tylko o sobie. Nawet niech ktoś sobie nazywa to jak chce, egoizm, hedonizm i jeszcze inaczej, ale teraz pora na mnie. Każdy z nas ma w pewnym momencie życia takie odczucie, że czas po prostu zadbać teraz o ten kawałek, który dotyczy tylko mnie. Co przechodzi do przeszłości? Wieża, ale coś się tutaj posypało lub posypie. Przy czym to, podejrzewam, może spowodować u Was zmianę w podejściu do pewnych rzeczy. To, że się coś zmieni i to tak bardzo zaskakująco, bym powiedziała, coś się wydarzy takiego nagłego, może spowodować, że właśnie Wy będziecie chcieli wyjść z tej strefy komfortu, że będziecie chcieli coś zadziałać, bo często jest tak, że kiedy nic nie musimy robić, bo wszystko płynie spokojnie i tak dalej i po prostu jest tak delikatnie faluje, to nie trzeba nic robić. Dopiero wtedy, kiedy przychodzi kryzys, właśnie jakaś taka zmiana, coś się posypie, wtedy działamy i wtedy bardzo często podejmujemy te decyzje o takim skoku, no proszę zobaczyć. Nie wiem, czy to jest na głęboką wodę, no ale na pewno jakieś salto tutaj trzeba będzie wykonać, tak? Albo już jakby mamy taką myśl, że jednak jakaś zmiana tutaj będzie może potrzebna, może jest wskazana. O czym myślicie? No właśnie myślicie o tym. Właśnie myślicie o tym, żeby jakąś akcję tutaj zacząć. Dlatego, że Rydwan mówi o ruszeniu z miejsca, o wyjściu poza tą, nie patrzenie tylko przez to małe okienko, tylko wyjściu poza to ogrodzenie, poza tą granicę. Poza granicę może naszych jakichś, wydawałoby się do dzisiaj naszych możliwości. A okazuje się potem, że my nawet takie salto potrafimy zrobić, jak nas okoliczności No powiem zmuszą, ale no nie chciałabym, żebyśmy byli zmuszani, ale często tak właśnie jest, że dopóki nas coś nie zmusi, to my sobie tak machamy ręką na wszystko i tak sobie płyniemy z prądem. Co w najbliższym czasie? No na pewno coś się zacznie dziać, bo królowa buław, ona jest przekonana, że ona wie, co chce robić i ona jak zacznie działać, no paź buław to jest jakby pierwszy stopień wtajemniczenia, ale królowa buław to już się tak rozkręca, że po prostu prze do przodu ile się tylko da. Tym bardziej, że no rydwan ją tutaj troszeczkę wspiera, albo nawet bardziej, ta myśl, że można coś zrobić, że można trochę ruszyć z miejsca, że nie trzeba tylko stać w jednej pozycji, jakby trzymać się jakby utartych, schematycznych myśli, działań i sytuacji, miejsc, osób i tak dalej. Więc powiedziałabym, że z taką wielką pasją tutaj możecie zadziałać. To jest kobieta spod znaku barana, lwa lub strzelca. To jest energia dosyć różna od waszej. Natomiast każdy w swoim horoskopie, no przeważnie tak jest, że ma jednak energię także innych znaków, czyli mamy planety również w innych znakach i one też wpływają na nasze działanie, tak? Niektórzy będą bardziej spokojnie to robić, inni bardziej, że tak powiem, zdecydowanie, ale jakby jest tutaj tak stosunkowo gorąco, powiedziałabym, się może zrobić. Tutaj no prawdopodobnie będzie taki rozpęd, że tutaj się może przegrzać <laughs> wszystko, ale myślę, że w takim zestawieniu z waszym spokojnym podejściem do różnych rzeczy, to będzie taka odpowiedni dla was sposób działania. Wasze podejście do tej sytuacji, wasze nastawienie. No jest tutaj trochę lęku, no bo tak jak powiedziałam, u was ta równowaga będzie potrzebna, ponieważ wasza energia ziemska z energią ognia może tutaj tak właśnie wyrównać, że będziecie tak spokojnie w miarę to realizować, chociaż no, w Królowej Buław nie ma spokoju. I jakby tutaj może być taki lęk w was się pojawić, że to może nie w waszym stylu, że to może nie tak, że to nie po waszej myśli, że wy to tak nie działacie. Natomiast no, lęk nie jest dobrym doradcą oczywiście. Może tutaj być taki strach przed wykonaniem takiego naprawdę bardzo dużego zwrotu, no takiego 180 stopni, bo i wieża o tym mówi. No i na tej karcie też się to pokazuje, tak, że ta osoba rzeczywiście no, robi taki obrót. Okej, co w waszym otoczeniu? To z otoczenia, karta Słońca.
Karta Słońca mówi, że jakby otoczenie Wam sprzyja i to, co Wy byście chcieli zrobić, w jakim kierunku byście chcieli zadziałać, że tak naprawdę to działanie jest skierowane, inaczej, to działanie ma spowodować, że Wy dla siebie coś robicie. Wy będziecie mieli poparcie tutaj z otoczenia, dlatego że otoczenie Was pozytywnie nastawia. Tutaj jest karta Słońca, która mówi o harmonii, o równowadze, o takim oświeceniu, w takim sensie oświeceniu, że jakby przyświeca Wam tutaj słońce i radość i takie poparcie z zewnątrz. I jakby powiedziałabym, że wyrównuje trochę, czy nawet no, równoważy energię tego księżyca, która mówi o tym lęku, tak? Otoczenie wręcz przeciwnie. Otoczenie Wam, powiedziałabym, może dodawać skrzydeł i Was zachęcać do tego, żebyście takie działania podjęli. Wasze nadzieje lub obawy. No właśnie, jak Wy zaczniecie tutaj to analizować, no to Wam może wyjść, analizować, tak na logikę różne rzeczy brać, to może Wam wyjść, że no nic nie warto robić, że może nie ryzykować, że może nie powinnam, nie powinienem, że może jednak to być niebezpieczne, tak? Natomiast generalnie szóstka mieczy mówi o odejściu, o zostawieniu takich myśli negatywnych. Szóstka mieczy to jest wyciszenie, uspokojenie, właśnie wypłynięcie na takie spokojne wody, gdzie zostawiamy te myśli takie, które nas blokują, napełniają strachem, które jak zaczniemy to analizować, to wreszcie wyjdzie nam, że z domu w zasadzie jest niebezpiecznie wychodzić, bo też się coś może wydarzyć. No tak to wygląda. Więc jakby bardziej tutaj bym powiedziała, w tym wypadku warto się kierować tym, że otoczenie Was może zachęcać do tego, tak? Że tutaj są sprzyjające takie okoliczności. I ten sierpień, no karta Słońca, tak, karta Lwa, czyli karta tutaj sierpnia. I rezultat, powiedziałabym, że chyba jednak na coś się zdecydujecie i to może sukces odnieść. Ta wasza decyzja, to wasze działanie, to wasze aktywne takie podejście, nie takie właśnie asekuracyjne, tylko aktywne podejście może przyczynić się do tego, że powiedziałabym, osiągniecie sukces. No i proszę bardzo, jest dziewiątka kielichów, która mi znowu tutaj wypadła, czyli jakby idźcie za tym, co Wam sprawia radość, co Wam sprawia przyjemność, co jest przyczyną jakby tego wszystkiego, co tutaj się dzieje u Was w sierpniu. Ponieważ Jakby panny mają taką skłonność, że jakby wszystkim chcą się zająć, wszystkiego dopilnować, wszystko zrobią najlepiej, wszystkim tutaj, nie wiem, pokierują i to musi być wszystko bardzo przemyślane. A tu chodzi o to, żeby tak trochę iść za jakimiś uczuciami, za emocjami, za tym, co nam podpowiada jakiś impuls, a nie tylko taka właśnie twarda logika, tak? I tak powiedziałabym, że dojdziecie do swojej prawdy, idźcie właśnie za swoją prawdą. Działajcie w tym kierunku, żeby się nie ograniczać. To będzie dla Was wyzwanie, żeby to, co może się wydawać bardzo ryzykowne, żeby w tym miesiącu zrobić. To jest Wasze wyzwanie. Ok, dopytamy o parę rzeczy. Ja najpierw zapytam o tą kartę wieży. No pustelnik, no nic tutaj więcej nie dodam, to jest Wasza karta. No w Waszym życiu coś takiego się zadzieje, co może Was zaskoczyć, ale może też spowodować zmianę u Was w myśleniu, w podejściu do różnych rzeczy, no także zmianę właśnie działania, postępowania w jakiejś sprawie. Co jest tym wyzwaniem, czyli co oznacza paź buław? No właśnie, umiarkowanie to nie jest paź buław. Nie, nie, nie. Umiarkowanie to jest taki spokój, to znaczy ja nie chcę ryzykować. To, co wcześniej powiedziałam. No zaryzykuję, ale ja się boję tak naprawdę, ale może chciałabym trochę wyjść z tych ograniczeń. No chciałabym, ale tak jest bezpieczniej, ale no fajnie by było. No i teraz co trzeba zrobić? Wyjść z tego, co po prostu jest no takie bezpieczne i spokojne, tak? Zrobić taki ruch, który no, może dla Was być czymś nowym, może nawet zaskoczyć Wasze otoczenie, ale widzę, że Wasze otoczenie Wam sprzyja. W jakiej tutaj sprawie tutaj to działa? No i powiedziałabym tak, że może jakieś wiadomości do Was dotrą, jakaś rozmowa będzie miała miejsce, która skłoni Was absolutnie do działania i do pójścia za taką wewnętrzną pasją, za wewnętrzną chęcią zrobienia czegoś dla siebie. Co oznacza karta Słońca? To może być osoba spod znaku lwa, która gdzieś tutaj jest istotna. Obie te karty są karty lwa, więc jakby to jest bardzo, bardzo ważne. Co jeszcze mówi karta siły? Karta siły mówi, że w odpowiednim momencie, kiedy jesteśmy na to gotowi, pewne sprawy się zadzieją. Czyli Nieraz mówimy tak, nie no, pół roku temu to ja bym tego nie przeżyła, a dzisiaj podchodzę do tego inaczej i jakby tutaj bardzo istotna będzie osoba spod znaku lwa, tu też zresztą mam baran, lew, strzelec, tak? Tutaj już płci nie mamy, tutaj jest raczej kobieta i to jest wasza energia, ale to jest to, na co wy wpływu nie macie. To jest ktoś z zewnątrz i to jest ewidentnie osoba spod znaku lwa. Ewidentnie. No i co oznacza as mieczy? As mieczy również oznacza wyczyszczenie swojej przestrzeni, swojego jakby dojście, albo inaczej, wyjście od białej kartki, spowodowanie, że mamy znowu tutaj czystą kartę i zaczynamy od początku, po wyjaśnieniu różnych rzeczy, po odcięciu się od różnych spraw, osób i mamy kartę sukcesu. Powiedziałabym, że pewne istotne, szokujące nawet wydarzenia mogą spowodować, że podejmiecie decyzje, które będą dla Was dobre i powiedziałabym, że otoczenie Was może wspierać, żebyście nie trwali w takiej energii lęku, tylko żebyście szli za tym, co w głowie macie, czyli chcecie iść do przodu i to jest Waszym celem, żeby wreszcie zrobić coś dla siebie, coś, co ja chcę, coś, co dla mnie będzie dobre i będzie mi sprawiać przyjemność. Rada dla Was na sierpień. Nie trzymaj się kurczowo sytuacji znanej, bezpiecznej, z takiego status quo. Puść to. Bo to jest pozycja zamknięta, tak? Gdzie ręce są skrzyżowane. Otwórz te ręce, otwórz się na świat, przyjmij energię z zewnątrz, ze świata. Pozdrawiam, życzę Wam wszystkiego dobrego i dziękuję za wysłuchanie.